Dobra. Teraz będę cię pytać o ciebie.
Mhm. Nie, to jest nie. Że kazałaś mi przyjechać, to przyjechałem, no to co ja tu robię z Lendi?
Dobra, kazałam ci przyjechać, ale co ty robisz w Lendi? Czemu tyle lat siedzisz w tych kredytach? Jak ci się to opłaca? Jaka jest satysfakcja z tej pracy? Czemu to?
To są takie osobiste pytania, nie wiem, czy jestem gotowy. Dlaczego w Lendi? Wiesz co, akurat ja pracuję całe życie w finansach. To jakby początek to jest może jakiś tam przypadek, natomiast już później też jakby trochę świadoma jest, świadomie w finansach jestem. W Lendi jestem, bo jakby nie można być na rynku i nie widzieć, jak Lendi się rozwijało w ostatnich 8 latach, czy w ogóle w ostatnim czasie.
Znaczy, ja nie ukrywam, że mnie też do Lendi przyciągnęła właśnie ta dynamika rozwoju, tak? No wy wystrzeliliście po prostu z procy.
Okej. Więc będąc w branży nie dało się tego nie widzieć, nie dało się tego obserwować. Ja już jakiś tam, bo ja od 2 lat jestem, więc przyszedłem w 23 roku, pod koniec 23 roku. Natomiast ja już tam gdzieś wcześniej rozmawiałem też, jakieś tam rozmowy toczyłem z Pawłem, który jest moim teraz szefem. Wtedy jakby ja nie byłem jeszcze gotowy na tą zmianę, trochę osobiste sprawy nie pozwalały mi wejść w tak dynamiczne środowisko, jakim jest Lendi i zostałem. Natomiast no, cały czas gdzieś to obserwowałem i no, chciałem być częścią tej kultury, tego wzrostu, tej historii po prostu, nie?
A jak Częścią tego czegoś, co się tworzy. A powiedz mi proszę, jak myślisz, tak prywatnie, skąd się wzięła ta dynamika?
Mhm.
Dlaczego Lendi jest tak skuteczny? Dlaczego robi tak wielkie wolumeny? Co jest tego przyczyną? Czy to są ludzie, czy to jest dobrze przemyślana struktura firmy, czy to ten feedback, który dajecie?
Znaczy zdecydowanie to są ludzie. Jest naprawdę, jest tutaj takie środowisko, tak dynamicznych ludzi w swojej pracy, gdzie ja nie spotkałem nigdy, nigdy, nigdzie indziej. Zawsze ja jakby byłem taką osobą, która jakby nadawała ton w innych miejscach, gdzie pracowałem, jakieś takie miałem pomysły kreatywności i ja to dalej jakby tutaj mogę realizować, ale tutaj no, mam wielu kolegów i koleżanek, którzy pewnie są bardziej, proszę?
Realizujesz. Idą na równi. Idą na równi z tobą.
Myślę, a pewnie bardziej są kreatywni i dużo jakichś takich różnych działań podejmują, ale to jest też fajne, bo to jest też trochę tak, że jak tak pytasz już mnie trochę prywatnie, to jest trochę, to jest też fajne, że tu się jakby dynamicznie pracuje, ale też na przykład dynamicznie się integrujemy, kreatywnie, to jest takie buzujące, fajne, wspierające też jest, nie?
Myślę, że tematu integracji <laughs> przed obiektywem nie poruszamy.
Energetyczne. Nie, bo też...
Natomiast wróćmy do tego, co na przykład mi zaimponowało osobiście, czyli no właśnie ten szybki wzrost i ta skuteczność, też rozpoznawalność.
Mhm. Mhm.
Każdy, kto widzi niebieskie szyldy, już wie, już to Lendi jest znane, jesteście oswojeni z rynkiem.
Mhm.
Jak to się stało? Kto o to dba?
Wiesz co, to...
Jakiś dział marketingu?
Znaczy wiesz co, myślę, że duża tutaj jest, oczywiście no, mamy dział marketingu, który nas wspomaga, mamy dział Departament Wsparcia Sprzedaży, który mówiłem, który wspomaga nas w takich codziennych jakichś tam potyczkach
A ilość tych odnóg. Mamy Lendi, Lendi Care, Lendi Home. No kurczę, rozrastacie się w mgnieniu oka.
Wiesz co, to jakby moja opinia jest taka, to pewnie gdybyś zapytała, nie wiem, Piotra czy Michała z zarządu, to pewnie oni być może by mieli taką samą, może inną optykę. Natomiast to na pewno są, to tak jak mówiłem, ludzie, plus też te narzędzia, to podejście ze strony zarządu, jeśli chodzi do rozwoju informatycznego, tych wszystkich narzędzi, które dajemy i ludzie, no i to daje taką mieszankę chyba wybuchową, która no, na dzisiaj jest bardzo skuteczna, nie?
A innowacyjność pomysłów? Za kim stoi?
Kto za tym stoi?
Aha.
Wiesz co, to chyba to tak głównie panowie z zarządu chyba wyznaczają.
Kto tam mąci, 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 no i skutecznie.
My na pewno, znaczy na pewno w Lendi jest, proszę?
Pan Michał? Pan Michał?
Pan Michał i pan Piotr, tak. Natomiast też jest trochę tak, że Lendi jest taką pierwszą firmą, którą to naprawdę, jeśli my coś nowego wprowadzamy, to po pierwsze jest często tak, że do nowego projektu są dopraszani eksperci, dyrektorzy, dyrektorzy regionów.
Czyli burza mózgów.
To się wszystko wykuwa w takim oddolnej i jakby oddolnej opinii, no bo te narzędzia, które nawet jeśli zarząd, czy my, dyrektorzy regionów, czy dyrektorzy sprzedaży mają fajny pomysł, to tak naprawdę no my trochę od tej sprzedaży jesteśmy dalej, nie?
I też inicjatywie.
Te osoby, które są na rynku, na pierwszej linii frontu, tak, że tak powiem, no to one nam powiedzą, czy ten pomysł jest fajny, czy nie, więc każdy pomysł wykuwa się w ten sposób, że od początku, od samego pomysłu, koncepcji do testów, czy to jest już wprowadzamy, czy to działa, to tak naprawdę są zaangażowane osoby ze sprzedaży, eksperci, dyrektorzy, tak jak mówię, i to jakby
Bezpośrednią styczność. Cała plejada gwiazd Lendi.
no po prostu to myślę, ale to jest, wiesz, no, jakie to jest proste jednocześnie, nie? Ja byłem w organizacjach, gdzie jak prezes coś wymyślił albo dyrektor sprzedaży, to było wprowadzane, nikt nie patrzył, czy ludzie mówią, że to jest głupie, czy mądre, tylko po prostu, bo każdy bał się powiedzieć, nie?
Zgadza się. Ja myślę, że kluczem do sukcesu jest komunikacja.
Mhm.
To jest podstawa wszędzie, tak?
Mhm.
Tutaj ta komunikacja działa bezapelacyjnie, bez żadnego zarzutu. To mogę powiedzieć nawet jako partner z wami współpracujący, bo faktycznie jeżeli jest jakiś problem, ja jestem od razu z automatu oddelegowana do konkretnych osób, ba, mogę nawet sama porozmawiać z osobą wyżej, osobą niżej, żeby wyciągnąć wnioski, dostosować to do mojej potrzeby w realizacji.
Okej.
Także tutaj faktycznie chapeau bas za cały pion i gdzieś tam projektowanie tego waszego działania.
Staramy się, miło, że masz takie odczucia, no to miło się słucha, bo to też trochę na tym praca polega, nie? Żeby...
Jak z waszym rozwojem? Co dalej? Jakie plany na przyszłość?
Oj, to ja tak wszystkiego jakby nie...
Kiedy będzie ten numer 1 na polskim rynku?
<laughs>
Panie Piotrze, panie Michale, no czekamy tutaj. Szampan się chłodzi.
No my też, nam też bardzo zależy na tym, żeby była ta jedyneczka.
Jedyneczka. <laughs>
No na pewno walczymy o to. Nie jest to łatwe zadanie, bo konkurencja jakby z samego tego, że ten okres, który jest na rynku, jest dłużej.
Bo to, czy będzie, to wątpliwości nie budzi, tak? Kwestia kiedy.
Raczej my też sobie tak mówimy, że to nie jest pytanie czy, tylko kiedy.
Tylko kiedy. Mhm.
I jakby wszystkie te działania, choćby ostatnio, nie wiem, czy zauważyłaś, może zauważyłaś, ale wprowadzamy rozwiązania oparte na AI, bazę wiedzy, gdzie wiesz, wpisujesz już dzisiaj hasło i tak naprawdę Silniki wszyscy sprawdzają wszystkie instrukcje kredytowania, wszystkie prezentacje wypływają ci po każdym banku.
Oczywiście, że tak. I baza wiedzy na temat każdego produktu bankowego.
Tak jest.
Słuchajcie, AI, korzystajmy z tego. Niesie to za sobą bardzo wiele zagrożeń, o których też trzeba mówić i dobrze, ale wykorzystajmy to na naszą korzyść, bo mądrze pracując naprawdę można osiągnąć spektakularne efekty.
Tak, natomiast ta nasza baza AI jest w takim zamkniętym środowisku, tylko dla nasi informatycy na tym pracują, zabezpieczają, to jest w ukrytym, nawet właśnie tam chyba miesiąc czy dwa się przedłużyło trochę wprowadzenie, bo tam jeszcze pewne dogrywki były.
Nie ma ryzyka utraty danych. No tak, bo mówi się gdzieś tam o tym ryzyku wypłynięcia i utraty patentów przy zastosowaniu AI, no gdzieś tam nie jest to jeszcze w pełni przepracowane, przerobione i kontrolowane. Natomiast u Was faktycznie no, prywatnie nie boję się tego zastosować, tak? Także
Więc cały czas gdzieś tam się...
biegniecie z duchem czasu.
Tak, bardzo. My myślę, że my wyprzedzamy trochę czasem ten duch czasu.
Zawsze Raczej to my musimy gonić, bo otwieramy laptopy i znowu coś.
Ten duch czasu czasem znowu coś, tak, tak.
Znowu coś, dokładnie. No, drodzy Państwo, myślę, że o to właśnie chodzi. No, musimy się dostosować do rynku, musimy się dostosować do potrzeb klientów, czyli właśnie Waszych, i staramy się to robić na bieżąco, dlatego uważam, że no, bezapelacyjnie, bezdyskusyjnie, reasumując całe nasze spotkanie, właśnie Lendi będzie najlepszym wyborem zarówno dla biur, deweloperów i osób chcących podpisać współpracę jako partnerzy, jak i dla klienta, który nabywa swoje własne M, czy też nieruchomość gruntową, czy po prostu szuka godnego polecenia ubezpieczyciela na życie.
Serdecznie zapraszamy do współpracy wszystkich.
Przemysław Bukowski, bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Krystiana Frąckowiak.
Krystiana. <laughs> Krystiana Frąckowiak, Przemysław Bukowski. Bardzo mi miło było. Przemku.
Dziękuję, mi również było miło. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia. Hej.
Hej.